Krótki przegląd prac modernizacyjnych zaczynamy od zakończonego już w miniony poniedziałek remontu ulicy Ewangelickiej. Przedmiotem prac było sfrezowanie istniejącej nawierzchni asfaltowej i położenie nowej warstwy ścieralnej, przełożenie istniejącego chodnika z płytek chodnikowych na kostkę betonową oraz umocnienie istniejącej nawierzchni drogi kostką betonową, odnoga pomiędzy budynkami. W sumie inwestycja kosztowała niecałe 163 tysiące złotych. Zakończono także kolejną inwestycję, czyli budowę drogi w Rudzie, ulica Kasztelańska i Ogrodowa. Tutaj przedmiotem prac było wykonanie nawierzchni drogi z asfaltu, wykonanie nawierzchni z kostki betonowej, zjazdów i chodnika z kostki betonowej, wykonanie kanalizacji deszczowej oraz oświetlenia ulicznego. Koszt tego zadania wyniósł nieco ponad 1 200 000 złotych. Cały czas z kolei trwa przebudowa kina Syrena. Boczne ściany oraz ta część obiektu usytuowana w podwórku mogą już pochwalić się nową elewacją. Front nowej Syreny oraz wnętrze obiektu są jednak cały czas pogrążone w remoncie. Kiedy wszystkie prace się zakończą, kiedy ruszy nowe kino, na razie trudno powiedzieć. Termin oddania do użytku nowej Syreny, pierwotnie ustalony na 1 września, przesuwa się w czasie.